Cześć! Dziś przygotujemy bardzo prostą, niezawodną babkę, która sprawdzi się na święta wielkanocne. Szybki przepis. Do białek dodałam szczyptę soli i ubijam na sztywną pianę. Następnie odstawiam na bok. Pozostałe składniki na ciasto przekładam do miski i szybko łączę. Dodaję serek mascarpone, można zastąpić także serkiem kanapkowym, mąkę, budyń w proszku, słodzik, proszek do pieczenia, odrobinę słodziku z wanilią, ocet jabłkowy lub sok z cytryny i mieszam. Następnie delikatnie na małych obrotach łączę obie masy, dodając stopniowo masę z żółtkami i ciasto przekładam do formy natłuszczonej, posypanej mąką i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Teraz przygotujemy polewę. W garnku nad gotującą wodą rozpuszczam czekoladę z masłem i dekoruję ostudzone już ciasto. Posypuję jeszcze płatkami migdałowymi i możemy kroić po zastygnięciu polewy. Bardzo polecam, leciutkie, wilgotne i proste do zrobienia. Jeszcze tylko dziś i jutro możesz nabyć w super promocji Keto Pakiet Airfryer, ponad sto sprawdzonych przepisów na śniadania, obiady, kolacje, przekąski, pieczywo, także desery, mniejsze porcje. Warto takie przepisy wykorzystywać, gdy mamy ochotę na coś do kawy, a nie chcemy przygotowywać zbyt dużej porcji. Bardzo polecam. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem. Pozdrawiam. Do następnego razu. Pa.